Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej, a to jest kanał Herby, Flagi, Logotypy. Zgodnie z zapowiedzią omówię dzisiaj herb diecezji świdnickiej. Zapraszam. Diecezja świdnicka. Jedna z najmłodszych w Polsce, jedna z trzech obrządku łacińskiego wchodzących w skład archidiecezji wrocławskiej, ustanowiona 24 lutego 2004 roku przez Jana Pawła II oczywiście dekretem uzupełniającym bullę Totus Tuus Polonia Populus. Pierwszym biskupem ordynariuszem został w 2004 roku ksiądz profesor Ignacy Dec, rektor Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu. Drugim biskupem jest od 2020 roku ksiądz Marek Mendyk. Nowy herb diecezji świdnickiej został zaprezentowany na oficjalnej konferencji prasowej 7 maja 2021 roku w przededniu uroczystości patrona diecezji świętego Stanisława. Nad projektem pracowała komisja składająca się z historyków, z heraldyków oraz grafików. Komisję oczywiście powołał biskup Marek Mendyk, a przewodniczył jej legnicki, dolnośląski historyk dr Wacław Szetelnicki. Doktor Szetelnicki o projekcie oraz o pracach komisji mówił na konferencji w następujący sposób. Praca zespołu, który został powołany przez biskupa Marka Mendyka, skupiła się przede wszystkim na doborze symboli, emblematów, które miały się znaleźć na tarczy herbowej. Poprzez poszczególne obrazy chcieliśmy symbolicznie pokazać najważniejsze cechy diecezji. W dodatku musiały one być zgodne ze sztuką heraldyczną tak, by większości ludzi kojarzyły się z tym samym. Blazonowanie, czyli historyczny opis herbu, rozpocznijmy od opisu samej tarczy, stylizowanej, renesansowej, trójdzielnej w tak zwaną rosochę. Ten trójpodział ma symbolizować tajemnicę Trójcy Świętej oraz trzy cnoty chrześcijaństwa: wiarę, nadzieję i miłość. Opis części zasadniczej, czyli tarczy, przedstawia się w następujący sposób. I tak rozpocznijmy od pola pierwszego heraldycznego i widzimy tutaj na niebieskim polu żółty krzyż oraz żółty monogram z literą M. Tak, szanowni Państwo, to nic innego jak powtórzenie bardzo popularnego herbu papieża Jana Pawła II. To ukłon oczywiście symboliczny w stosunku do papieża, który powołał w 2004 roku właśnie diecezję świdnicką, ale to również symboliczny ukłon dla patrona miasta, stolicy diecezji, czyli patrona Świdnicy. Niebieski kolor tarczy oczywiście symbolizuje Maryję. W drugim polu heraldycznym widzimy na czerwonym polu skrzyżowaną gałązkę palmy oraz złoty, żółty pastorał.
Gałązka palmy to oczywiście atrybut człowieka sprawiedliwego, a pastorał to nic innego jak atrybut oczywiście liturgiczny zwierzchnika diecezji, zarządcy diecezji, w tym wypadku biskupa ordynariusza. Czerwony kolor oczywiście w heraldyce to kolor odwagi, ale również i męczeństwa i to jest nawiązanie do patrona diecezji, czyli świętego Stanisława. W trzecim polu heraldycznym, szanowni Państwo, na żółtym polu, czy na złotym polu, jakby powiedzieli puryści heraldyczni. Zaraz Państwu wytłumaczę, dlaczego w heraldyce nie ma żółtego ani białego koloru, tylko jest złoto i biel. Ale na tym żółtym polu widzimy czarnego piastowskiego orła z białą przepaską piersiową i krzyżem. To nic innego, szanowni Państwo, jak nawiązanie do dziedzictwa linii piastowskiej. To bardzo mocny znak przynależności diecezji świdnickiej zarazem do archidiecezji wrocławskiej, bo właśnie w herbie archidiecezji wrocławskiej widzimy również wizerunek piastowskiego czarnego orła. Na zakończenie jestem Państwu winien informację o kolorze żółtym i kolorze białym w heraldyce, bo to, co powiedziałem wcześniej, puryści heraldycy oburzają się, jeżeli ktoś w opisach, w blazonowaniu używa określenia żółty kolor lub biały kolor. W heraldyce nie ma tych kolorów. Zamiast żółtego jest oczywiście złoto, a zamiast białego jest oczywiście srebro. Szanowni Państwo, ja naprzemiennie wykorzystuję te nazewnictwo z tego względu, że w XXI wieku graficy wykorzystują po prostu żółty kolor zamiast złotego i biel zamiast srebra, więc nazywajmy rzeczy po prostu po imieniu. Jeżeli widzimy w herbie papieża Jana Pawła II żółty kolor, to jest to po prostu żółty, a nie złoty. Są oczywiście przedstawienia, wizerunki herbów, gdzie ten złoty jest po prostu złotem i wtedy śmiało możemy to nazywać po imieniu. W tym wypadku grafik rozrysował to żółtym kolorem i trzymajmy się po prostu rzeczywistości. Na zakończenie chciałbym Państwu pokazać jeszcze kilka innych symboli graficznych, którymi komunikowała się od 2004 roku diecezja świdnicka. Oczywiście ten pierwszy herb, którym komunikowała się diecezja, to nic innego jak powtórzenie herbu pierwszego ordynariusza, czyli herbu biskupa Ignacego Deca. Widzimy tutaj w dwóch wersjach, Państwu pokazuję ten herb w wersji oryginalnej, czyli z zielonym kapeluszem biskupim i w wersji tej takiej przerobionej na potrzeby diecezji, gdzie widzimy tutaj ze skrzyżowanym pastorałem, skrzyżowanym krzyżem i oczywiście zwieńczonym mitrą biskupią. Także do 2020 roku diecezja świdnicka wykorzystywała wizerunek tarczy herbowej pierwszego ordynariusza diecezji. Bardzo popularnym znakiem graficznym wykorzystywanym w nośnikach marketingowych, wykorzystywanym na właśnie social mediach czy na stronie korporacyjnej diecezji świdnickiej był logotyp. Logotyp, który przedstawia patrona diecezji świętego Stanisława.
Logotyp w kolorze granatowo-białym na polu okręgu. I tu widzimy właśnie charakterystyczną postać świętego oraz charakterystyczną postać wieży katedry Świdnickiej. To wszystko uświetnione nazwą Diecezja Świdnicka, słowo Świdnicka w kolorze czerwonym. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu jeszcze tutaj przedstawić dwa zdjęcia z oficjalnej konferencji, tej, która się odbyła 7 maja. Widzimy tutaj doktora Wacława Szetelnickiego, to co powiedziałem, legnickiego, dolnośląskiego heraldyka. Heraldyka, który jest odpowiedzialny również za projekt nowego herbu diecezji legnickiej, ale również za projekt herbu biskupa Marka Mendyka. Za ten projekt jeszcze za czasów, kiedy ksiądz Marek Mendyk był biskupem pomocniczym legnickim. Ja ten herb omówiłem na kanale w jednym z moich wcześniejszych odcinków, także również Państwu podlinkuję. Wprawdzie on jest podpisany jako herb nowego biskupa świdnickiego, ale wtedy jeszcze nie były dokonane zmiany w tym herbie i tak naprawdę omawiam wizerunek herbu biskupa pomocniczego legnickiego, ale serdecznie Państwa zapraszam. Już całkiem na zakończenie wizerunek jeszcze właśnie tego wspomnianego przed chwilą przeze mnie herbu diecezji legnickiej oraz wizerunek herbu archidiecezji wrocławskiej, gdzie pokazuję Państwu te dwa orły czarne piastowskie na żółtym polu. To tyle, Szanowni Państwo. Dziękuję jeszcze raz. Zapraszam do moich wcześniejszych heraldycznych publikacji na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Przypomnę, że w zakładce właśnie heraldyka kościelna znajdziecie Państwo chociażby omówiony herb Jana Pawła II, ale również herb papieża Franciszka, czy właśnie wspomniany odcinek o herbie diecezji legnickiej. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!